No, to na razie bez sensu. No, możemy budować poza kuboidem.
Bo tu chodzi tylko o kuboid, co nie? Żeby nam nie zniszczyli, a na razie...
Idę się pociąć kebab.
Na razie wykorzystajmy wszystko.
Kuba nie potrzebuje. Ej, a przypadkiem nie wychodzimy poza granicę? Nie, nie wychodzimy, bo tu jest ten jeszcze.
Nie, mój drogi Remigiuszu.
Cała maszyna i tak dalej. Nie, jest okej, jest okej. No patrzcie, jak ładnie pracujecie, moje małe dziwki.
Ta maszyna.
Ej, ty jesteś od dzisiaj Remington,
Zajebiście.
Jak ty mówisz?
Remington, Remington.
No i co, ja mogę. Remington?
Remington the Third.
Remington.
Czemu Remington?
Nie wiem, mogę do ciebie mówić Remigiusz Maciaszek, jak chcesz, ale ty nie jesteś Remigiusz Maciaszek.
X D. Ha! G?
No.
Nic.
Co to jest Remigiusz Maciaszek?
A jesteś Remington.
Taki, taki mem.
Remington.
Jermi.
Ej, lol, tu... O! Dobra, prawie wpadłem.
O!
Tutaj jest ten, yy, obsydion.
O, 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 o.
Możemy obsydion stąd zrobić.
Ej, tu jest woda.
Woda. Mała.
Woda. Ja mam, o fuck it, to trzeba zakleić. Ja tu będę kleił tę wodę.
Chciałbyś, Remek, dzisiaj iść do twierdzy na live'ie, bo na ostatnim live'ie ja byłem w twierdzy moim, ale nie zdążyłem jej całej przejść. I teraz się zresetowało wszystko, a... Okej.
Ni będziemy teraz y, budowali jeszcze nasza...
Okay. Dobra, szmateksie, będziesz chciał coś kupić.
Nasza gildia, a po tym, gdy skończymy, to też kończę live'a. Także ni.
Wow. Może ja se przejmę wtedy, chociaż nikt do mnie i tak nie...
No, mówiłem, przejmij się.
I tak do mnie nikt nie przyjdzie, jak zwykle. Łe, to jest takie okropne.
No.
Ja przyjdę.
Może jak się czujesz, że czułe?
<laughs> Ja przyjdę.
Pff, Remek.
Ja przy... Ty, pizda. Przepraszam, musiałem.
<laughs> Czemu tak śmieszne?
Ale zawsze mnie z czułkiem myli. Nie żeby bym się obrażał czy coś.
Nie, bo...
A to jest już, to jest już monotonne, naprawdę.
No bo... No bo ja ten... No ale już rzadziej, bo z, z czułkiem czytałem czułka na czacie.
Jasne.
Sorry, musiałem się wyciągnąć. Ale wiesz co, i to jest...
Wyciągnąć?
Wyci no wyciągnąć, wiesz, nie masz tak czasami, żebyś tak, tak...
Przeciągnąć.
Przeci no ja mówię wyciągnąć zawsze.
Muszę się, muszę się wyciągnąć?
No. U nas, u nas na
What the fuck?
Co to jest?
opolskiej dzielni tak się mówi.
Wyciągnąć? What?
No.
What?
No.
What the fuck? Z tej jednej strony trzeba to przedłużyć.
No właśnie.
Ta ściana jest jeszcze tylko raz, dwa, trzy.
Ktoś beknął chyba, ale nie jestem pewny.
<laughs> Nie, ja, ja, ja beknąłem, debilu.
<laughs> Co za troll, no nie. To było dobre, to było dobre. <laughs> Dzięki za
Ej, potrzebujesz jeszcze kogoś?
Coś...
info, Siarczek, dzięki za info. Ktoś chyba berknął, ale nie jestem pewny.
Ktoś pierdnął, ale nie jestem pewien. <laughs> Ale wiecie,
Dzięki za info.
Ej, mój zając tu jest!
niesprawdzone info.
Mój zając jest.
Ale ja, ja wiesz co, ja potwierdzam info, potwierdzone info. Jezu, muszę się wyciągnąć.
Przeciągnąć, cioto.
O nie, on wpadnie do lawy, oh my god.
Wyciągnąć. Nie mów tak do mnie.
Zając.
Wyciągnąć muszę.
To weź go na łeb i...
Come back. Dobra, niech sobie.
Koza zjada mi połowę itemu.
Kot zjadła mi połowę itemów, what the fuck.
Eee, Remik, ja pamiętam twoje odcinki z kozą, były fantastyczne. A jak zabiłeś ją, jak ją zabiłeś, to napisałem w komentarzu, y, tak jak wszyscy twoi widzowie wierni, y, tą
<laughs> Ja się wkurzałem. Lampion, lampion.
Łopatę zjadła szalona Ola.
Lampion, Lampion, tak.
No.
Szalona Ola oglądała odcinek. Łopatę zjadła.
Yeah.
Idź, Ola, fanatyczna fanko.
Na górze jest, ej, na górze jest.
A.
Na górze jest nasza Ola.
Ola Fasola.
Ja mamy tu wziąć? Ona tam taka sama siedzi, biedna.
Tak, przesuń ją, przesuń ją.
Nie, nie. Bo ona mnie zdradziła, więc nie.
Nie, nie. No zostaw ją. <laughs> Nie przenoś. Ale powiedz, to nie...
Lepiej nie, bo ona jest fanatyczną fanką twoją.
Ona nie jest z nami.
Ale ja, ja ją szanuję bardzo i wiesz, to jest fanką.
Ja.
A, jej fanatyzm też, ok.
Ale ja szanuję Olę.
Ja też ją szanuję, no. Ale jedyne co mnie, co mnie zmusza jej nie przerzucać, to jest to, że nie jest naszej ekipy, nie?
Szanuj Olę. Nie bądź... No właśnie, no. To jest, kurde, ból i ucierpienie.
Ból i ucierpienie.
U- Ucierpienie? A nie czasem cierpienie?
Co?
Ucierpienie.
Ja mam takie pytanie. Jarczek.
Tak?
Gramy w Minecraft?
Ty masz wodogłowie?
Nie? A czy ty masz gówno zamiast mózgu?
<laughs> Tak!
<laughs>
<laughs> Dzięki, że...
Ej, ładna sala się zaczyna robić, jest okej.
Dzięki, że spytałeś. Ta sala wygląda jak mój dom.
Ej no.
Mieszkam w piwnicy.
Ale ty masz w złocie.
No czemu, co? Dirtu nie potraficie niszczyć?
A masz jakiś problem z tym, że nie mam łopaty? Znaczy mam łopatę, bo właśnie zrobiłem. Ja chcę, ja chcę, czekaj!
To niszcz to gówno.
Ja chcę. Ej, Jaś, idź stąd!
<laughs>
Jaś, ja chcę wszystko. Wszystko dla mnie.
Ja chcę wszystko. Całe gówno dla mnie.
Boże, dostałem S M S od kapitana Aliena na mojego iPhone.
Czemu
Muszę się
Że?
zabrali cię?
pochwalić.
Że?
Napisał Minecraft! Mam nadzieję, że nie jesteś zły, jak, jak pisałem, że umarłeś. Nie, nie jestem zły, Alienku.
Mhm.
Muszę mu odpisać, sekunda.
Mhm.
O.
Mhm.
O.
Mhm.
Gdzie to jest? S M S.
Okej.
Dobro jestem, mogę gadać.
Okay.
No wreszcie!
Przepraszam, Katio.
E, siema.
Kop to.
Siema.
No,
O!
Czemu
Cześć Kobalt!
przepraszam, że tak się, siedziałem cicho, ale...
Kobalt jest live jak coś.
Co to jest?
O, cześć, cześć, pozdrawiam wszystkich.
Jo, Kobalt, jo.
Pozdrawiam mamę, pozdrawiam tatę, braci i siostrę.
Jaki belt?
Ale ty jesteś głośny w stosunku do innych, lol.
No.
Masz siostrę?
Tak?
Nie, właśnie jest
Lol.
Przyciszę się.
dobrze. Znaczy, bo on ma fajny mikro.
Także pozdrawiam twoją siostrę.
Tak? O, o, dzięki, stary. No.
Co masz za mikro, Kobo?
Ja mam M X L-a dziewięćset dziewięćdziesiąt.
O, to lepszy niż kurde Remek.
Kurde.
No, to coś już takiego grubszego.
A co ty masz, G-Tracka?
Mhm.
Tak, Remek ma G-Tracka.
No, ma G-Track. Ja też właśnie chcę sobie Mixera kupić.
Ale po co więcej, no błagam was, do nagrywania gier.
Kurczę, wiesz po co? Wiesz po co?
Ja by mi, Gomajk by mi starczy, tylko że już...
A wiesz po co?
A po co?
Bo wiesz co, ja ci powiem, Remek, bo ty w ogóle głosu nie obrabiasz, więc i tak, nieważne jakie mikro byś kupił, i tak masz beznadziejną jakość.
Zamknij pysk, jest dobrze.
Że...
No, Multi, ty se tak obrabiasz to audio, a ty masz Samsona nadal, kurde.
No, właśnie, mam Samsona stary, a i tak mam lepszą jakość niż połowa YouTube'a.
Współczuję ci.
Pomimo, że nie mam popfiltera.
Współczuję ci, że musisz to obrabiać. No i że nie masz popfiltra, to jest masakra. Kup sobie popfiltr.
No, widzisz? Ale widzisz, jaki jestem kozak, skoro potrafię tak ładnie przerobić głos? Widzisz?
No, siedzi nad tym chłopak.
W ogóle, Remku, ja chciałem ci pogratulować.
Czego?
Mógłbyś puścić yy, ten, fanfary, Jaś?
Już czekaj, czekaj. Ma...
Bunga, bunga, bunga bot.
Ale wiesz, że poczekaj, poczekaj, Jasiu, zanim to zrobisz. E, Multi też tylko ostrzeżę. Mm, nie wiem, czy wiesz, ale za wyśmiewanie się z lidera grozi ban na tym serwerze. Pamiętaj, okej, okej, dzięki.
No, ale ja nie chcę się z ciebie wyśmiać.
Rzeki przepłynąłem.
What the fuck? To nie...
O kurde, znam to.
Zła płyta, Jaś! Płyta. Jaś!
Tak.
Za dużo Dragon Balla, ja się.
Jaś, proszę puścić fanfary.
Dzięki pokonałem.
Okej, na tym kończymy. Ten poziom już trzeba podmienić y, z tą brickiem.
Cztery,
Puszczasz te fanfary.
Poczki.
pięć sekund. Ale.
Ktoś mi na Asku napisał Misilio, a ja lubię twoją lewą pierś.
Bo ja chcę... Bo...
Yeah.
Lol.
<laughs>
Ja chcę pogratulować Remkowi coś.
No ale po co?
No bo czujesz... Witajcie wszyscy na zebraniu Minecraft Stars! Jako jeden z przewodniczących zebrania przedstawię...
Nic nie słychać!
Nazywam się!
Musisz sobie ściszyć. Bunga, bunga, bunga bota musisz sobie ściszyć na T S-ie.
To ścisz ty trochę to.
O.
Ścisz ty trochę to.
Ściszyłem.
Czekaj, spróbuję.
To jeszcze raz od nowa. Ścisz trochę. Witam wszystkich na zebraniu Minecraft Stars! Ja nazywam się Michael Reptyński, jestem przedstawicielem kanału Multi Gameplay Guy. Dzisiaj zebraliśmy się w ważną okazję! A dalej?
Jaka to okazja?
Jakaś, jakaś okazja, czy tak po prostu?
A dalej? No dalej.
Tak koniec już?
Proszę Państwa, jeden z naszych członków właśnie osiągnął siedemset tysięcy widzów! Jest to Remigiusz! Woo! Gratulujemy!
Brawo!
Brawo.
Obsypujemy go cobblestone'em!
What the fuck?
Woo! Jest! Tak!
<laughs>
Brawo! Remigiusz, mam nadzieję, że będziesz dalej nam wrzucał takie piękne filmy. Ale niestety, ludzie, którzy chcą cię przegonić, są na twoich plecach. Musisz się przygotować. Każdy w ciebie wierzy. Masz już siedemset tysięcy widzów. Możesz być kolejnym człowiekiem, który zdobędzie milion.
Ja proponuję, panowie, to uczcić.
Milion! Yeah! Teraz tańczymy!
O!
O!
Umc, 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 umc.
Impreza! Minecraft!
Wiksa!
Yeah!
Zakładam rękawiczki.
Yeah! siedemset widzów! siedemset widzów! siedemset widzów!
Go!
siedemset widzów! siedemset widzów! siedemset widzów! siedemset widzów! O! Yeah! Juhu! Tak! Fantastycznie!
Dobra, wracajmy do tego.
Jej.
Jej.
What the fuck? Coś ty tam znalazł?
Kto? Kto? Tam już nie. Pomocy. Co to jest?
Na koniec jeszcze piosenka motywacyjna dla Reziego, by nie przestał swoich zmagań na YouTubie i dalej sięgał po miliony widzów.
Ja jebę.
Skąd masz takie piosenki na komputerze?
Boże święty.
On takie słucha, on wczoraj puścił Chopina.
Naprawdę?
On wczoraj puścił Chopina i siedział, słuchał Chopina.
A co to coś złego?
<laughs> Co za... Nie! Jesteś zdrowy, wszystko okej.
Ja, bo wiesz, multi, ja sobie lubię nawet czasem disco polo posłuchać.
Ja wiem.
Jest One Boys.
Yeah. A.
What the fuck?
Nie mogę z tego. <laughs> Czemu ma takie piosenki na komputerze? Nie. Ej, weź wycisz. Weź wycisz na chwilę.
Proszę cię, proszę cię, ja się.
Weź wyłącz na chwilę. Weź wyłącz na chwilę, Jaś.
Czekaj, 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 bo ale to jeszcze nie, nie ma refrenu, to jeszcze jest jedna zwrotka.
Tutaj Remigiusz. Dobra, to po refrenie.
Czekaj. Teraz rap będzie.
I!
Teraz rap, słuchaj, słuchaj.
Uwaga, drop! Drop! Dawaj! Yeah, tak!
Ale jebło basem!
To też jeszcze nie jest koniec, czekajcie.
O mój Boże.
O, rap, rap, uwaga.
Ja wiem, widziałeś już krew.
Wow!
O!
Para!
Ale spójrz, ty mogłeś być tam. Tam, gdzie plaże są
O! Yeah!
Okej, i, i refren,
pełne ran.
Sweat!
razem. Pokonamy
Pokonam falę!
żeby każdy z nas.
Jeszcze tak, oh yeah!
Remek, dasz radę!
Woohoo!
Da!
Yo, yo.
O!
Pokon...
Pokonam falę!
Eee.
Eee!
Woo! Jeśli każdy z nas pokona falę, pokona falę.
Da! Pokona fale!
Multi, zrób Stachurskiego.
O.
Ile można?
<laughs>
Ja mam pytanie, ja mam pytanie, yy, ten.
Mam pytanko.
Ja mam pytanie. Mo! Co to?
Nie!
Mam pytanie, Remigiusz. Czy ty słuchałeś kiedyś Marcję Gogoli?
Co? A może kiedyś?
Jestem tutaj.
No, nie wiem, może miałem okazję, nie wiem, nie wiem.
Stary, jestem tutaj, chcę ci zadedykować tę piosenkę.
Dobrze, dawaj.
Remek, trzymaj.
O.
A!
O, super.
Yeah!
Ten beat.
Uwaga, tańczymy! Rączki do góry!
Okej.
I...
Powiedz mi, że mnie kochasz.
To jest piękne.
What the fuck?
What the fuck is this?
Powiedz mi, czy to...
Powiedz mi! Eee!
Powiedz mi.
Powiedz mi, we mnie.
Powiedz mi! Ja jebę!
Powiedz mi, powiedz mi,
Ej, potrzebujecie jedzenia?
Powiedz mi!
Chce ktoś jedzenie?
tylko mój.
Jesteś tylko mój!
Tylko moja!
Dobra, to ja idę przepalać.
Jestem tutaj, tak jestem z tobą.
Jestem tutaj. Tak jestem z tobą.
Cały mnie.
O, kochaj mnie.
Jestem tutaj, tak jestem z tobą.
Jestem tutaj! Ja jestem z tobą!
Chłopa.
Jestem tutaj, tak jestem z tobą.
Jestem tutaj! Ja jestem z tobą!
Cały mnie. Jestem tutaj, tak jestem z tobą.
Całuj mnie!
Mów do mnie nieustannie, mów, że kochasz tylko mnie.
E, tak, ktoś naprawdę napisał, że Minecraft Minecraft.
Tylko mnie. Kiedy mnie obejmujesz, nic oprócz nas nie istnieje.
Czy pozdrowienia od Ani.
Jesteś moim powietrzem, nie bój się kochać.
Wzięli mi konia, what the fuck?
Pozwól mi.
Nie, ja nie mogę tego słuchać już.
O, już nie wytrzymywałem.
Remek, a wiesz co jest najśmieszniejsze?
Boże drogi, co?
Bo ona nie jest Polką i pisze teksty do polskich piosenek.
Nie, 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 błagam, koniec, już proszę, nie.
Nie, było!
Ej, słyszysz?
Już koniec.
Ale to nie ja puszczam teraz.
Za dużo! Już, dzięki.
Remek, wiesz co jest najlepsze? Że ona pisze, po...
No.
ona jest Włoszką, nie? A pisze polskie piosenki z translatora.
I piszę polskie piosenki.
I na przykład tam jest tak, że nie, nie jest jestem z tobą, tylko ja jestem z tobą!
Ja jebę. Z tobą.
O, pocałuj mnie!
<laughs> Boże.
O, stary, nie.
No mnie boli wszystko.
Chłopie, no mówię, musisz nas brać częściej na live'a, bo jest beczka, nie? Jest beczka.
Beczka z beczka!
Ej, tu chcą nam ukraść konia! Nilu chce nam ukraść konia.
Ej, to, to nie pozwólcie, no. Co to ma być?
Nilux tu jest?
No.
Turururu. Co, co, co?
Co to?
Co to było?
A, za... to ty byłeś. No było tak, za dużo!
Live. Ktoś ogląda live'a.
Aha.
Ja jestem z toba.
Ja oglądam na tablecie.
Uuu, u, pocałuj mi.
Ko, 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 nie wiem.
Ja jestem z toba. Uuu, u, pocałuj mi.
Nilux w złotej zbroi. Swag.
No bo... Tam.
Czytuję, czytuję.
Co on ma za skina?
No ja będę miał diaksową chyba.
Jestem razem.
Co on ma za głowę?
Nie wiem.
Głowę z gówna.
Zabijmy go. Nie żartuję.
<laughs> Zabijmy go. Sposób misji na życie. Zabijmy. Co tam? Się pieprzyć.
Żartowałam!
Zapierniczyć. Nie, znów? Naprawdę?
Nie no, Jasiu, wyłącz
To nie ja.
Nie, Jasiu, błagam, już koniec.
to.
Ale nawet Marka Grechutę tak cichutko z
<laughs> Marka
Ale Boże.
tyłu, żeby w tle leciał.
Grechutę. Co to jest?
Nie. Nie. Nie, sorry, sorry.
A może Justina Biebera?
Dostaliśmy kokobinsy!
Potrzebujesz czegoś?
Ej, kto nam ko- ukradł nam konia!
Kto nam?
No o tym mówimy cały czas!
No Mirka ukradli.
Nie no, ja zgłaszam. Admin.
Admin.
Kradzież.
A na gwiazdkę dali za to, że nas zabili wtedy, w tamtej akcji?
Zgłaszam. Ban.
Nie.
Picze.
Nie, jeszcze nie, bo nie gadali.
To niech dadzą. Szybko.
Więc i nie Lux. Już
Krań.
Już zajebano.
daję.
Boże.
Kradą ci ryj. Och, to dlatego taki piękny się stałeś.
<laughs>
Ha! Ale mu dowaliłem! Ha! Dobra, to był Remek? Dobrze mu dowaliłem?
Byłeś świetny.
Mi się ściszy test.
No mnie też się ściszy T S, nie wiem czemu, what the fuck.
No.
Tak samo z dupy?
No.
A teraz już...
What the
Lol.
The fuck?
What? Ja jestem z toba.
Porno activity.
Okej, już jest Już jest
Tylko Jasiu brzmi normalnie.
No ja tylko ja się normalnie brzmi, jak zawsze, za głośno.
dobrze. Już jest dobrze.
Chodź do mnie tutaj.
Mam dobrze już.
Ja jestem z toba.
Z tobą.
Macie muzyczkę w Minecrafcie włączoną?
Nie. Dziewczyno.
Mi.
Dziecko.
Bo myślałam, że to przez to.
Grief! Pan Nilux.
Co robi?
Ja słyszę lawę, obawiam się, że może to
Ukradł. Ukradł.
No bo tam jest pod
źle skończyć.
Ukradł.
spodem lawa, uważaj.
No.
Okej. Znaczy już głębiej nie kopiemy, także dobrze.
Barykacja.
Ba co?
Barykacja!
Mark.
Jest takie słowo w ogóle?
Barykacja!
Co to jest
Nie, ja to wymyśliłem.
Nie.
barykacja?
No to, że za...
No i macie stone bricków za mało, za mało.
za
Jeszcze tak...
To idę ci kopać.
No, trochę potrzebne jeszcze. A skąd te stone bricki bierzecie?
Bo ja znalazłem twierdzę z misią.
Przepalamy.
O, to mega.
Ja przepalam.
Barykacja!
Lol, pingwina mamy.
Nie! Nie! Nie bij konia.
Nie.
Dobra, ja pójdę do tej, tej.
Masakra.
Pozbieram to stąd.
What the fuck, Master Czułek tu jest.
Co oni tu robią?
Dał mi ciastko.
No konia wzięli.
Oni walą konia.
Co?
Czułek, wróć tu.
Piszę, żeby powiększyć sobie teren.
Katrio, czekaj, Katrio, coś ci powiem. Zamknij ryj.
Ale jak oni, jak oni tu wbili w ogóle, jak war, warpy nie działają?
O, dostałem... Co dostałem?
Bana.
Emeralda dostałem od tego czułka.
Haha! Ej, a wiecie co?
<laughs>
Ja...
Co dostałeś?
Bana.
Emeralda od czułka.
Jestem tutaj. Ja jestem z tobą. <laughs> Pocałuj mnie.
Pak mu smutno, pak mu smutno.
Ej, no nie Lux nam drzewa rozwala.
No czemu? Idę na pewno zapierniczyć go.
To można?
Nie, no ja go zabija.
Weźcie go stąd! Weźcie lawę, spalcie go.
Weźcie go z stad.
Czemu on to... Eee!
No weźcie go stad.
Dajcie lawę, dajcie lawę, wlejem na niego, dajcie, dajcie.
Nie, nie można, bo to jest niezgodne z
Dawaj lawę.
Nie.
regulaminem.
No
Ale oni na nas
Weźcie go
kuźwa.
ostatnio wylali lawę.
stad.
No get the fuck out, bitch!
Weźcie go stad. Ja jestem...
Get the fuck out! Dobra, przepraszam, przesadzam.
Ja jestem z tobą.
Ja tak poczułem się jak takie dziecko Minecrafta, które wiecie, tak, takiego...
Ale nie jesteś...
Ja jestem z tobą.
Spadaj, spadaj na dół!
Oho, pocałuj mnie.
Na dół!
Ej, a jeżeli by na niego wykopać taką dziurę?
Ale to nie jest spliff, Remek.
Creeper!
<laughs> Dawaj, splifa robimy, splifa!
No i uciekł.
<laughs> I się...
Loga! Co za szmata.
Ej, zróbcie mu beczkę!
Przyszedł się...
Ej, co to jest za tutaj, co to za bduchy są?
Tepnięty na spawn.
Ej, G M przyszedł! Daj itemki G M!
G admin! Admin, daj działkę.
Admin! Admin! Daj itemki!
Admin, daj itemsy.
Nie!
Itemki!
Free items.
G M!
Free items, please, pisz.
G M!
Jak?
P W!
M. Free items, please.
G M, Priv!
Free items, please.
Priv! G M!
Free items!
G M!
Giem, daj admino!
Daj itemki! Daj!
Za ile admin?
Daj admina!
Za trzy dioksy?
Daj admina!
Admin... Można domek kupić!
No nie, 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 nie da nam nic.
Admin, tepaj na ekspowisko.
<laughs> Admin tepaj!
<laughs> Na surowcową.
Admin tepaj! <laughs>
Tepaj na ekspowisko.
Ja jebę. Boże.
Wow!
O my god.
To. Co to znaczy, omygy?
Jak ucieka?
P, P, P. Ej, to to co z moim z tą brykiem, ja się pytam.
Ja jestem z tobą. O, o, o,
No ja szukam tej
No ja idę.
pocałuj mnie!
twierdzy.
No czekam na was, moje malutkie foczki.
A ja nie jestem foczką.
A wiesz co ci powiem, stary? Wiesz co ci...
Jesteś foczką, jak każdy.
A wiesz co ja ci powiem?
Ej.
Co mi powie?
Daj się. Kup mi moda.
Wal się. Wal się.
Admin dwadzieścia złotych przelewem.
LOL, trzydzieści złotych S M S, ale gówno!
trzydzieści es em esem.
Uwaga, dwie nowe miesiące, ten.
A pay safe card, what the fuck?
O, dostałam snapa. Jo.
Dun, tururururun.
Co to jest w ogóle ten Snapchat? Aha, to jest to, co kupiło Facebook sobie.
Tururururun.
Nie.
Na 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 na.
Teraz pewnie zamienią tego Messengera i będzie Facebook Snapchat.
Tururu, tu, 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 tu.
No gdzie jest ta, ta
Tururu,
Ej, nie wej.
głupia twierdza?
tu, tu, turu, tu, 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 tururu, tu, tu.
Głupie gobliny.
No, gobliny są... What the fuck, co mam za lagi?
Tururururum.
On the one, on the
Ła, mój pro... Kurde, antywirus musisz mi teraz skanować. Pało jebane.
Ej, jak, jak, co? Mówiłem coś?
Y, pało złe.
No, Pało jeszcze wytrzymam, okej? Ale nie ten, no. No.
Jezu, on...
God damn it!
Słyszę, słyszę te, słyszę te gwizdanie, słyszę.
To mój telefon ciągle ask.
Pytają, który cycek jest mniejszy, który jest większy.
A rzuciłaś kogoś znowu?
To jak, który w końcu?
Ż- co?
Nic, nic. Nic, nic, nic. Nic, nic, nic.
Co oni robią przy tej granicy?
Nie, nie, nie.
No, stalkują nas.
Ale wszyscy zamilkli, co się z wami stało? Gdzie jest multi? Halo, multi.
No nie wiem, ja się, ja się boję czułka,
E,
Multi.
bo on się tak patrzył na mnie dziwnie.
a ja szukam tego i tak się przez chwilę zamknęłam.
Left the game?
Jo.
Zdrajca.
No ja muszę, już wchodzę.
O.
Co ty logasz?
Ej, to pora na piosenkę jak nic.
Jesteś taką, jesteś taką ciotą jak, jak Nilux i logasz?
Ale ja logam, bo mam lagi, bo mi program antywirusowy wszystko zamulił.
A, no jasne, jasne, no wszystko jasne. Czy jedziesz na I M?
Nie, Katrio, nie jadę na I M, jadę na Meetupa, ale na I M nie jadę.
Why? Czemu?
Bo nie dam rady.
Aaaa!
No.
Poczekaj, zawołaj mamę, pogadamy z nią.
<laughs>
<laughs>
Mama by mi nie pozwoliła jechać.
Pozwoli, pozwoli.
Karczek coś do tej mamy ten.
Ja, ja oznajmiłem rodziców, że wjeżdżam na tydzień, wrócę za...
Nie!
Wyjeżdżam w, w, w środę, wró wrócę w niedzielę. Narka, cześć.
Mi mama nie pozwoliłaby samej jechać pięćset kilometrów.
Koniec tematu. Biznes, sprawa wyższa. Hehehe.
To Remek po ciebie przyjedzie, nie? W końcu to jest twój ten.
No pewnie, już, już zapierniczam.
No.
Jadę! Przecież myślę, że ty jesteś duża dziewczyna, ty jesteś starsza ode mnie chyba, nie? Czy w moim wieku jesteś?
Jestem w twoim wieku.
No to co, stara dupa, no, to o co chodzi? No,
O!
No ale nie mogę jechać sama pięćset
no i co, co, co?
Chciałbym tylko
kilometrów.
Czemu nie?
powiedzieć, że nasze zadanie co do wełen zostało już spełnione. Zajebiście.
Czemu tak przeklinasz, co?
Ja zajebiście to nie przekleństwo.
A wiesz, jak wiele osób uważa, że to przekleństwo?
No to przykro mi,
No.
Chociaż?
stary, ale...
Stale.
Ale... Nie jestem w stanie nic z tym zrobić.
Sail!
I co drzesz się?
Tun, tun, tun. Sail! Sail!
Ej, proszę cię, nie wyj.
Wszystko dzisiaj jest z tobą w porządku.
Kurde, zająca tu wrzucili do bazy, będą krasze.
Co? What the fuck?
Co to?
Dzisiaj Wiedeń oferuje wrażeń
Jezu, jak się przestraszyłam!
What the...
moc. Spójrzcie, jaki jego blask opromienia wszystkich was.
Co? Co to?
Szczęście i dostatek Wiedeń wszystkim może
O my
Jasiu!
dać, pod warunkiem,
god, jak się
What the fuck?
że ktoś będzie o to wszystko dbać.
przestraszyłam! Ja myślałam, że to w
Tak!
Ja potrzeby kraju tego znam.
Minecrafcie!
A, znam, znam!
Sznurki władzy mogę trzymać sam.
Mogę sam!
Wystarczy, że ściągnę je i już tłum posłuszny jest. Twoja wola jest rozkazem, uczynimy to, co chcesz. Sznurki w tył, sznurki w przód, marionetki wprawiam w ruch.
O! Ho, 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 ho!
I znów tak tańczą, jak im gra.
Ja.
Rosja!
Zamach stanu, rewolucja grozi nam, w kraju szerzy się bunt, niech pokrzyczą sobie ciut.
Ho!
Trzeba szybko działać, zanim w ogniu stanie kraj, niech wyszumi się lud i satysfakcję ma.
Co czułek
Ho, ho!
Dobry strateg wie, gdy plan się rwie.
robi?
Sierwie!
Wtedy trzeba nieco poluzować sznurki.
Wanie poluzować.
Idźcie w tłum, wesprzeć bunt i w proteście znieście pięść.
Tan, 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 tan.
Niech poznają smak wolności, zanim sznurki napnę znów. Pośród nas powstał już lud, co władzę przejąć chce.
Tak! Ho!
Ten bunt w zarodku trzeba zgnieść.
Gnieść!
Polityczny talent. Do wszystkich zamków klucz.
Pięknie, Jaś.
Ładny, nie? Ładny.
Ładnie, Jaś. Ja... Bardzo mi się podoba twoja piosenka, bardzo. Jaś, musimy coś nagrać razem.
Fenomenalne, fenomenalne.
Jaś, musimy coś nagrać, proszę.
E, mam takie małe pytanko, co się stało z tą naszą maszyną, która chodziła na benzynę?
O, nie mogę się połączyć.
Ja ci powiem, stary, że właśnie się na nią
Tą kopalnią ja ją
No została
zesrałem i wszystko spadło.
rozebrałem, bo to już nie ma po
rozwalona.
Ej, czułek się zabije, czułek nie zabijaj się,
co. Ej, trzymaj stone bricka.
Teraz,
stary.
Bo nie ma węgla.
teraz chodzi o u, u.
Nie! Łapię cię!
Czułek!
Bracie!
Gymy! G M przyleciał!
Czułek!
Pozdrawiam czułka, słyszałem to.
G M G.
Moja siostra.
Lol, człowiek pływa.
No. Jestem.
Dobra, więc...
A mnie, a mnie już nie, tak? A mnie już nie!
A gdzie reszta?
A gdzie reszta? Co z resztą?
Pozdrawiam czułka.
No, dzięki, dzięki.
Ha!
<laughs>
Alchowsko!
Dzięki. I też na moim live, nie? Czaisz bazę? Czaisz bazę?
Super.
Źle ją wychowałaś, Misilia.
Żałosne!
Żalpel!
Jeszcze pozdrawiam Remka.
No.
No, teraz jest okej, no, pewnie.
Eee, to było wymuszone.
Teraz się
Pewnie, teraz jest wszystko
Dobra.
przypomniało.
Opłacone wszystko.
okej, teraz jest okej. Mi, pas, mi
Opłacone wszystko.
Pytanko. Idziemy na dancing?
pasuje, mi pasuje.
Ok.
Jest okej, jest okej.
Ale... O fuck!
Nie no, multi my sobie załatwimy inne siostry.
Masz rację. Zróbmy tak.
Co zrobicie sobie?
Załatwiłem sobie inne siostry.
A, okej. No dobrze. No dobrze, dobrze.
Pedofile.
Czymś pomóc, panie Remku?
A myślę, że nie trzeba na razie. Chociaż wiesz co, chociaż nie, nie, nie. Nie trzeba na razie. Pomoc, pomoc nie trzeba, nie trzeba, jest okej.
Dostałam S M S-a. Nie kończcie live'a, zaraz będę. The fuck?
To.
Kto to napisał?
Odchodzę.
Nie wiem.
Kto jeszcze z naszej grupy?
Alien.
Do kogo masz numer telefonu, Misilia?
A dwa.
Może Alien?
Nikogo nie mam numeru naszej grupy.
To fajnie, że ktoś ma twój numer telefonu.
Aha, okej.
Okej.
Mm. Czy może jakiś fan chce zobaczyć live'a, ale, ale wiesz.
Włożysz się po kuboida.
Ile potrzebujesz tych stone bricków?
E, no jeszcze trochę tak, no. No tak wiesz. No tak wiesz.
Ale ja wam, ja wam powiem, że...
Wyczujesz.
Ja wam powiem, że... Diamentowe Jordany. <laughs> Penis.
This is da, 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 da.
Hashtag penis. Ha, ha, hashtag penis.
Ej, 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 przestań.
No na czacie to piszą, więc ludzie sami mogą przeczytać.
E, to ty zaczynasz, halo.
LeBron James ci w... Ja!
No ty, jak to?
Chłopaki, nie kłóćcie się, bo wiecie co?
Weź się... No.
Ja jebę, nie.
O nie.
Nie. Nie. Nie.
Jak najlepiej wykorzystać swój czas.
Nie. Nie.
Tylko się nie kłóćcie, chłopaki, ej.
Nie.
Nie. Ej, węgiel nam rzuca!
Ej, już się nie będziecie kłócić?
Węgiel nam rzuca, Rymek!
Co?
<laughs>
Ej, węgiel nam rzucił na dół, ja skoczę!
Nie może żyć.
Skaczę po węgiel.
Ej, potrzeba jeszcze jedną ściankę zniszczyć, ale tylko już ściankę, bo się zniszczy.
O, tyle węglu.
Dobra, powiedz, ja tu jestem pan Demolka, powiedz którą ścianeczkę, to ja tu w pięć sekund, no to lecimy z nią.
Tutaj. Eee, całą tą ściankę, no. Zajebiście.
Okej, no to lecimy.
Wow, powiedziałeś zajebiście, fajnie tak przeklinać?
Ja mogę.
Nie.
Ty, ty co nie możesz?
Fajnie tak przeklinać?
Tak.
Młodzieńcz, dziecko!
Dziecko.
Dziecko!
O, spawner tu znalazłem.
Czułek, idź stąd!
A! A! Spawner!
Czego?
Spawner!
No czego?
Cave spiderów.
No ja też tam, to chyba wpadłeś do tego, którego ja.
To co to co to strasznego?
Fuck.
Ale Case Spider są sas, no przyznam.
A. A.
Nie są, nie są za fajne.
O, to było widać po ostatnim live, jak budowałeś ze szkła tego grinder.
Katastrofa, no przyznaj, że masakra.
Lol, tu jest lawa. Ej, ja, ja się, ja się, ja się przy...
A ja miałem, ja mam teraz taką modyfikację, że się co któryś tam potworek respi jakiś taki gówniany silny, nie?
Wiem.
I to jest, to jest przesrane, to jest
No, co ma dodatkowe te...
Stary, ale ty
przesrane.
Ale dobry loot z nich jest, nie?
jesteś szalony jednak.
No, niesamowity.
Stary, w Minecraft.
Też mam takiego.
Maszynę udostępnił, YOLO Swagis.
Wow, dostałem S M S-a.
Mhm.
YOLO... Jo...